Witam Państwa serdecznie po raz kolejny. Poprzednio samodzielnie zaproszenie na 28. zjazd Polskiego Towarzystwa Chirurgii Onkologicznej. Dzisiaj w towarzystwie doktora Michała Jankowskiego, sekretarza Polskiego Towarzystwa Chirurgii Onkologicznej. Witam Cię serdecznie, Michale.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Dawidzie.
Kłaniam się. Michał, co myślisz o tym naszym zjeździe 28? Bo wydaje się, że program jest bardzo bogaty. W kilku słowach, jak byś zachęcił naszych kolegów do udziału w tym, moim zdaniem, doskonałym i, że tak powiem, ciekawym przedsięwzięciu?
Koleżanki i koledzy, uważam, że zjazd jest zorganizowany i skomponowany na miarę naszych czasów. Współczesne leczenie nowotworów to jest leczenie skojarzone i ten element będzie szczególnie eksponowany w trakcie realizacji programu naukowego. Będziemy mieli nadzieję <clears throat> przedstawić nie tylko możliwości terapii, ale także to, w jaki sposób te możliwości wpływają na wyniki leczenia i oraz co one nam dają. Myślę, że największą zachętą do uczestnictwa w naszym zjeździe będzie szerokie spektrum prelegentów od rozmaitych chorób, rozmaitych specjalizacji i myślę, że którzy wyczerpująco będą mogli zgłębić tematy poświęcone głównie nowotworom przewodu pokarmowego, ale także rakowi piersi i nowotworom tkanek miękkich.
Dokładnie. Michale, prowadzisz kilka sesji, masz kilka wykładów. Jak zawsze, mam nadzieję, kolejne twoje wykłady również będą tak doskonałe, jak pamiętamy z poprzednich zjazdów. Zwracają uwagę sesje, które rzeczywiście, w których bierzesz udział. Powiedz mi, żywienie, metabolizm w trakcie leczenia skojarzonego. Jesteś współprowadzącym sesję i jednocześnie wykładowcą. Co ciekawego w tej sesji?
Takim elementem, o który chcielibyśmy Państwu zwrócić uwagę w trakcie tej sesji, która jest współorganizowana przez przedstawicieli największego polskiego towarzystwa żywieniowego, czyli Polspenu, byłego prezesa pana profesora Stanisława Kłęka i nowego prezesa, pani prezes Doroty Mańkowskiej-Wierzbickiej. Chcielibyśmy przedstawić Państwu taką unikalną możliwość pomocy, wsparcia w leczeniu onkologicznym oraz uwidocznić rolę terapii żywieniowej, przygotowania żywieniowego i wszystkich aspektów metabolicznych podczas leczenia chorych z nowotworami przewodu pokarmowego, ze szczególnym naciskiem na raka przełyku, raka żołądka. I tutaj chciałem Państwu również zwrócić uwagę na wykład, który ma który będzie przedstawiony przez panią profesor Dorotę Mańkowską-Wierzbicką, mianowicie na temat roli i wpływu mikrobioty jelitowej. To są tematy, o których często chirurdzy nie myślą, bo jest to gdzieś na boku naszego głównego nurtu pracy, ale proszę pamiętać, że te kilka procent poprawy, które możemy uzyskać w wynikach leczenia, to właśnie między innymi takie elementy jak dbałość o mikrobiotę, o stan metaboliczny chorego, stan odżywienia. I o tym chcielibyśmy powiedzieć i z całą mocą to zaakcentować podczas tej sesji.
Dokładnie. Niesłychanie ważny temat, zyskujący w ostatnich latach szczególnie dużo uwagi, czyli cały proces metabolizmu i żywienia chorych chirurgicznych, chorych onkologicznych. Natomiast niesłychanie moim zdaniem ciekawą sesją kolejną, w której bierzesz udział, gdzie jesteś osobą prowadzącą i jeden z elementów tej sesji to jest sesja, która została wymyślona przez grupę naszych przyjaciół, kolegów, chirurgów i onkologów klinicznych, mianowicie skojarzone leczenie nowotworów w stopniu zaawansowania 1 do 3, omówienie z analizą przypadków klinicznych. Co w tej sesji takiego, co rzeczywiście wydaje się być bardzo praktyczne dla osób, które będą brały udział w tej sesji, bo rzeczywiście sesja jest skomponowana, można powiedzieć, w sposób trochę taki nietypowy, ale wydaje się, że te elementy, które tam są zawarte, będą pokazywały w tych najczęstszych nowotworach właściwy sposób działania i postępowania.
To jest faktycznie nietypowa sesja. Ona się narodziła podczas obrad zarządu PTChO i jest jakby dziełem wspólnych przemyśleń, a jej ideą jest pokazanie i zaakcentowanie oraz przedyskutowanie aspektów leczenia chorych w stopniu zaawansowania 1 i 3, czyli leczenia radykalnego, z akcentem na leczenie skojarzone. Ma ona taki nietypowy skład, ponieważ w każdej sesji będzie występował prowadzący, który będzie przedstawiał 2-3 przypadki kliniczne i one będą poddawane pod dyskusję znakomitego panelu dyskutantów, autorytetów w danych dziedzinach. Ta sesja będzie poświęcona nowotworom jelita grubego, rakowi okrężnicy, osobno rakowi odbytnicy z racji powszechnie znanych odrębności w postępowaniu, a także rakowi trzustki, rakowi żołądka. I to jest sesja, która ma na celu pewnego rodzaju uściślenie i zogniskowanie wskazań, wytycznych takich, które czytamy w książkach i skonfrontowanie ich z rzeczywistością, z którą Państwo na co dzień mają do czynienia. Jak dobrze, Dawidzie, wiesz, różnie bywa z leczeniem nowotworów, które możemy leczyć radykalnie, a intencją każdego leczenia przeciwnowotworowego i nowotworu złośliwego jest danie jak największej szansy pacjentowi na pokonanie tejże choroby.
Michale, kolejny element zjazdu, w którym bierzesz udział, bo oczywiście sukcesy terapeutyczne, diagnostyczne i terapeutyczne to jest jedno, zadowolenie pacjenta drugie, ale zdarzają się sytuacje niestety tak zwane trudne, kiedy mimo zachowania wszystkich zasad postępowania mamy powikłania, pacjenci muszą wtedy być leczeni w określony sposób i niejednokrotnie powoduje to różne problemy i dyskusje na temat sposobu chociażby postępowania. Jedna z sesji na tym zjeździe Towarzystwa Chirurgii Onkologicznej to sesja Nieszczelność Zespolenia, w której również jesteś wykładowcą. Co istotnego, jeżeli chodzi o sesję nieszczelności zespoleń?
No, ten nie ma nieszczelności zespoleń, których nie wykonuje. To jest powszechny chleb, o którym czasami wstydliwie staramy się albo zapomnieć, ale ideą tej sesji było przedstawienie różnego rodzaju aspektów związanych z wykonywaniem, metodą, techniką, a także leczeniem zespoleń, nieszczelności zespoleń na poszczególnych odcinkach przewodu pokarmowego. I gorąco Państwa zachęcam do tej sesji. Ona co prawda jest ostatnia tego dnia, w sobotę, jedna z ostatnich sesji podczas zjazdu, nieco przewrotnie właśnie skomponowana na końcu programu, ale ideą naszą jest przedstawienie tego, co może uchronić pacjenta, po pierwsze przed nieszczelnością zespolenia, a po drugie pomóc w przypadku, kiedy do tej nieszczelności już dojdzie.
Dokładnie. Michał, patrząc na to wszystko jeszcze tak całościowo, oczywiście zjazd towarzystwa jest zawsze podsumowaniem wszystkich dziedzin, zarówno w zakresie diagnostyki, jak i leczenia, tak samo podsumowaniem działań we wszystkich nowotworach, którymi zajmuje się chirurgia onkologiczna. Natomiast rzeczywiście towarzystwo nasze w ciągu całego roku działalności każdorazowo proponuje i wydaje się, że będzie proponować jeszcze więcej różnych aktywności. A propos właśnie tej ostatniej sesji nieszczelności, przygotowujemy się, tylko wstępnie powiem, do konferencji, którą chcemy zorganizować jako towarzystwo w listopadzie bieżącego roku, gdzie chcemy mówić dokładnie właśnie tylko i wyłącznie o powikłaniach w zakresie chirurgii przewodu pokarmowego. Mam nadzieję, że ta sesja będzie właśnie wstępem do rozszerzenia tych naszych działań o tą konferencję, którą planujemy we współpracy oczywiście z fundacją naszego towarzystwa, która również mam nadzieję, że w najbliższych latach będzie się dynamicznie rozwijać. Michale, czy na koniec jeszcze kilka zdań od siebie zachęcających do udziału, bo zwrócę uwagę, że na dzień dzisiejszy mamy informację, iż w zjeździe towarzystwa będzie uczestniczyć około 500 osób na dzień dzisiejszy. Taka jest lista osób zgłoszonych do zjazdu.
Coroczny zjazd Polskiego Towarzystwa Chirurgii Onkologicznej w zamyśle jest zjazdem dla wszystkich, którzy są zainteresowani nowościami oraz tym, jak leczyć nowotwory złośliwe. Szanowni Państwo, nie ma lepszej okazji, żeby o tym porozmawiać. To jest ten moment, kiedy możemy się wszyscy spotkać. Po okresie pandemii, pewnego rodzaju zawieszenia, mamy miejsce, gdzie możemy porozmawiać nie tylko na sali wykładowej, ale także w kuluarach. Występuję tu urzędowo i nie tylko dlatego, że muszę to powiedzieć, ale gorąco Państwa zachęcam do uczestnictwa w 28. Zjeździe Polskiego Towarzystwa Chirurgii Onkologicznej. Z pewnością doznacie tam wrażeń, których już nie zapomnicie. Zapraszamy.
Dziękujemy bardzo, pozdrawiamy wszystkich.